Okej, co przyszykowała dla nas Litwa? Silvester Belt, Luktelk.
Zaczyna się bardzo spokojnie, tak intrygująco. Na pewno buduje napięcie od samego początku.
Podoba mi się ten efekt, że widzimy sylwetki, nie widzimy twarzy. To fajnie, fajnie klimatu dodaje temu.
Przede wszystkim jeszcze ogromny plus za język litewski. Ogromny plus dla Litwinów za to, że w ostatnich latach przełamali się i zaczęli wysyłać także piosenki w swoim języku narodowym.
Rewelacja. Jest bardzo spokojny początek, po czym jest mocne uderzenie, które na pewno elektryzuje. Bardzo podoba mi się jego taka alternatywność, taka jego mm, duża sceniczność. O, to jest chyba najlepsze słowo.
Fajne. Rytmiczne, interesujące. No jest to... Już wiem, że to jest utwór, który totalnie ląduje u mnie na playliście.
Wow! Wow! Świetne są te światła w tym występie, świetne są te światła. Przede wszystkim ten występ to jest po prostu klasa światowa. Naprawdę jest przygotowany na bardzo wysokim poziomie, jest to świetny występ.
No i to luk, teo, luk, teo wchodzi w głowę bardzo. Świetnie pokazany występ na scenie i kamerowo. Z pewnością, wow, no chyba nie boję się teraz tego powiedzieć, jeden z kandydatów do zwycięstwa, jeżeli biorąc pod uwagę tylko występ telewizyjny. Świetna, świetna realizacja.
Może trochę monotonne. Natomiast chyba specyfika takiego gatunku. Yy, też żeby nie przedobrzyć, nie?
Piosenka jest bardzo chwytliwa. Za pierwszym razem człowiek jest w stanie zanucić te luktelk, luktelk i myślę, że to będzie duży atut.
Bardzo podoba mi się, że ten utwór ma cały package w sobie zawarty, czyli mamy chwytliwy numer, bardzo przemyślaną prezentację, świetnie pokazaną w, w telewizji. Wykonawca też śpiewa bardzo poprawnie, bardzo, bardzo fajnie. Ma dość ciekawy głos, podoba mi się tego typu barwa.
Dobrze się to ogląda, dobrze to wygląda w kamerze. Jest to zdecydowanie coś innego e, od tego, co zawsze wysyłała Litwa. Mm, Najbliżej chyba temu mimo wszystko do The Roop, tylko dlatego, że oni też mieli taką około elektroniczną muzykę, tak?
To to też nie jest typ piosenki, przy której spodziewam się, że na przykład ten ostatni refren będzie jakiś jeszcze mocniejszy, ponieważ energia przez całe te trzy minuty jest gdzieś utrzymana na fajnym poziomie. Jest bardzo, początk, bardzo powolny początek, tak spokojny. Później mamy już uderzenia, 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 uderzenia. I później to tak już płynie, płynie. Jestem bardzo zachwycony. Wow, bardzo mi się podobało. Myślę, że to będzie jeden z tych utworów, chciałbym, żeby to był jeden z tych utworów, które powalczą o wygraną.
Nie wiem, czy to jest najlepsza Litwa w historii, ale zdecydowanie jest to top trzy najlepszych piosenek, e, które Litwa wysłała na Eurowizję przez te trzydzieści lat. I chyba Litwa ląduje mnie na pierwszym miejscu. What? Jak do tego doszło, nie wiem.